Hej, witajcie, ja jestem Dragon. Dziś pokażę wam, jak zdobyć ponad tysiąc expa darmowego.
Pomyślmy, co może ci zasmakować.
Tu już mamy sto darmowego. Kolejne pięćdziesiąt.
Wyglądasz na najedzonego. Wrócę do ciebie później.
Idziemy się przespać. Teraz musimy kolejny raz wrócić do pieska.
Pomyślmy, co może ci zasmakować.
Dajemy mu szynkę, dostaliśmy kolejne pięćdziesiąt. I dostaliśmy osiemset expa. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostaw suba, łapkę w górę. I widzimy się w kolejnym odcinku.